Siemaneczko, to pierwszy vlog na moim kanale, a ja jestem Pacioox. Tak naprawdę nazywam się Patryk Stachowiak, mam 12 lat, chodzę do szkoły podstawowej numer 7 w Lesznie. Gram w piłkę nożną w klubie KS Polonia 1912 Leszno. Lubię dla was nagrywać, a wręcz kocham. I mam dla was takie pytanie, czy chcielibyście odcinki z League of Legends, czyli z LoLa? Jeśli tak, to dajcie 10 łapek w górę. Jeśli nie, to dajcie też 10 łapek w górę. Ja się domyślę, o co chodzi. Jeszcze możecie też śmiało napisać w komentarzach, jakie byście chcieli, żebym gry na was nagrywał. Bo gram w Counter Strike'a Global Offensive, ale trochę mi tam laguje, więc no nie nagram go, bo będzie trochę masakra wyglądać, tam z dwóch zabiję. No tak, no, osobiście nie jestem za dobry w League of Legends, no ale to był vlog imieninkowy, ponieważ dzisiaj obchodzę imieniny. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć, pa!